Samsung Xcover pięćset pięćdziesiąt to klasyczny telefon komórkowy o wysokiej wytrzymałości. Sprzęt jest solidnie obudowany, a jego gniazda są chronione gumowymi zaślepkami. Spełnia normę I P sześćdziesiąt siedem, co oznacza, że jest odporny na uderzenia, działanie pyłów oraz że przetrwa pełne zanurzenie w wodzie. To świetny kompan podczas ekstremalnych aktywności. dwa i czterocalowy wyświetlacz ma rozdzielczość dwieście czterdzieści na trzysta dwadzieścia pikseli i jest bardzo czytelny. Wyświetlane obrazy wyglądają wyjątkowo atrakcyjnie jak na tę klasę urządzeń. Klawiatura ma spore klawisze, które pozwalają na wygodną i sprawną obsługę telefonu. Xcover pięćset pięćdziesiąt działa szybko i sprawnie, czyli tak jak przystało na klasyczną komórkę. Aparat fotograficzny z matrycą trzy megapiksele pozwoli udokumentować ważne momenty zdjęciami o podstawowej jakości. Na dane, na przykład fotografię i muzykę, mamy skromne sto dwadzieścia osiem megabajtów, zatem warto rozszerzyć je od razu używając karty microSD nawet o szesnaście gigabajtów. Jedną z największych zalet klasycznych telefonów jest bardzo długi czas pracy na baterii. Nie inaczej jest z Xcover pięćset pięćdziesiąt, który na jednym ładowaniu przetrwa wiele dni standardowego użytkowania. Wśród zainstalowanych narzędzi znajdziemy między innymi słownik angielski oraz aplikację Facebooka. Praktyczne dodatki to radio F M oraz wbudowana latarka, którą łatwo uruchamiamy dedykowanym przyciskiem. Szeroki uchwyt u góry pozwala łatwo przytroczyć telefon do paska. Samsung Xcover pięćset pięćdziesiąt to świetny telefon dla osób, które potrzebują sprawnego, trwałego urządzenia o podstawowej funkcjonalności. Długi czas pracy na baterii jest nieoceniony podczas długich wypraw poza cywilizację, zaś wysoka wytrzymałość zapewni nam spokój podczas ekstremalnych aktywności.